Proszę Państwa, oto Zuzia. To kolorowe to są chipsy z suchych liści. Zuzia bardzo je lubi. O, nie, tego nie lubiła akurat. A tego już lubi, proszę bardzo. Tu ma snopek z zieloną jeszcze trawą. Zuzia, pokaż się. Tu jest cała Zuzka. Do mnie nie wyłaź, bo ja nie jestem jadalna. No i Zuzia będzie teraz przez pół dnia jadła swój snopek i te swoje chipsy. I dopóki nie pęknie, ale ona nie pęka. Nie, nie ma to tamto. A tu Zuzia ma pianinko. Jak się na jej podrośnie, to może sobie coś zagra. Zuzia, powiedz Państwu do widzenia. Nie, z pełną buzią to lepiej nie mów. Papa.